Powiem tak, e, z trenerką już obgadałyśmy ten bieg, tak, co prawda w trzy sekundy, ale jednak e, i wiemy obydwie, gdzie jeszcze jest e, błąd, jest to dobieg i gdzie jeszcze można urwać e, jeszcze setne sekundy. Wiadomo, że to jest sześćdziesiąt metrów, więc zbyt dużo tutaj nie nawojuję, chociaż nie wiadomo. <laughs> A na sześćdziesiąt metrów przez płotki biegam dlatego, żeby, że tak to nazwę, nie zapomnieć, jak się biega, bo jednak e, tam pół roku przerwy między jednym sezonem e, letnim a drugim to jest dużo, a no potrzeba i, i trochę z treningu zejść em, i mieć coś innego niż cały czas e, bieganie, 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 więc e, to jest super alternatywa dla mnie, żeby taka odskocznia, że tak to nazwę. Przygotowujemy e, plan tak, żeby było jak najlepiej, jak najszybciej. A do tej pory nie chorowałam, wszystko idzie zgodnie z planem, ta baza już została otworzona, teraz e, po sezonie halowym jeszcze coś dołożymy. E, I liczę na to, że jednak będzie to jak najszybsze bieganie, jakie może być. E, moim celem jest biegać jak najszybciej, w związku z tym, jeżeli będę biegać, to wiadomo, że e, i te sukcesy przyjdą, więc ja jestem na razie spokojna, cierpliwa i zobaczymy, co przyniesie lato.